Dobry moi drodzy, ja nazywam się Marcin Kucharski, zajmuję się układaniem psów myśliwskich w zakresie posokowców, tropowców i płochaczy. Tu mamy, pokażcie, pokażcie, o, mamy posokowca bawarskiego, z którym zaraz pójdziemy na ścieżkę tropową. Ścieżkę tropową specjalnie zrobiłem w takim fajnym miejscu, które miałoby symulować, że zwierzyna, do której żeśmy strzelali, była mniej więcej pomiędzy, właściwie na dukcie leśnym, poszła w las, później wyszła, przeszła drogą, później znowu poszła w las. No słuchajcie, trzeba zacząć kombinować i różne rzeczy robić. No. Tu nie ma schematów, tutaj po prostu trzeba mniej więcej myśleć tak jak się... Chodź. Szukaj. Szukaj, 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 szukaj. Szukaj. Masz? Znalazłeś, dobrze. No, idziemy, idziemy. No. Ale komary to na mnie miłosiernie. Szukaj, szukaj. Dobra. Bardzo ładnie. Szukaj. Szukaj.
Szukaj, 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 szukaj. No, masz czy nie masz? Masz czy nie masz? Masz! Znalazłeś! Znalazłeś! Dobrze! Dobrze! Słuchajcie, tak jak tutaj żeście widzieli, praca psa w takich warunkach pogodowych może być różna. Jest co prawda parno, duszno, nie jest wilgotno, nie jest po deszczu, jest przed deszczem, komary tną niemiłosiernie, no ale co zrobić, no. Słuchajcie, zobaczcie. Znalazł? Znalazł. Szerszenie jakieś latają tutaj koło mnie, ale to mniejsza o to. Praca psa może być różna, tak jak żeście tutaj widzieli, tak jak już to wspomniałem. No. Zawsze ma być, układasz psa, zawsze ma być ciekawie i inaczej. Dzięki. Moi drodzy, ja nazywam się Marcin Kucharski, zajmuję się układaniem psów myśliwskich. Zaraz pójdziemy na ścieżkę tropową z posokowcem. Poczekaj chwilę. O, teren, który wybrałem do zrobienia ścieżki, jest taki fajny. W każdym razie to są, można powiedzieć, rodzinne strony właśnie posokowca bawarskiego, no bo on pochodzi z Bawarii, a tam przecież są góry. No tutaj znalazłem taki teren troszkę górzysty. No i jestem ciekawy. Jestem ciekawy, jak mu to wyjdzie, jak on sobie będzie pracował na ścieżce tropowej. No. O, góry, góry.
Tutaj się koncentrujemy na wykonaniu zadania. Szukaj. Tutaj były dziki. Co, Bono? No? Masz czy nie masz? No, no, super, super. No. O, góry, góry. Tutaj się koncentrujemy na wykonaniu zadania.
Szukaj. Tutaj były dziki. Co, Bono? No? Masz czy nie masz? No, no, super, super. Pies pracował. Mamy to, co było na końcu. Mamy otok. Dajmy psu trochę luzu. Wbrew pozorom to jest bardzo ważne, dlatego że dla psa to jest bardzo męczące ćwiczenie. Dla nas też zresztą, ale dla psa bardziej. Praca na ścieżce tropowej się skończyła. Znaleźliśmy rapetę, mamy otok. Psa puściłem luzem, niech sobie pobiega. Dlatego, że też musi mieć trochę z jednej strony luzu, z drugiej strony wolności. No musi odreagować to. On teraz będzie jakiś czas musiał dochodzić do siebie i będzie dochodził do siebie, nie? Także podsumowując, progres jest bardzo duży. Są postępy i nawet powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się, że aż takie. Ale dobrze, no o to chodzi. I co dalej? No dalej działamy. Dzięki za uwagę. Hej. Z pracy najmłodszego posokowca jestem bardzo zadowolony. Pies zrobił niesamowite postępy. Dobrze pracuje. Bał się lasu, teraz już niestety się nie boi. Znaczy, stety się nie boi. Idzie sam.
Słuchajcie, ścieżka tropowa to jest ścieżka tropowa. Na końcu jest kawałek rapety, czy skóra dzika, czy ewentualnie dzik wypchany, czy inne zwierzę. Ono ma odwiatr inny. Inaczej by ten pies pracował, gdyby musiał szukać normalnego postrzałka, czy to jelenia, Daniela, przykładowo mówię oczywiście, czy dzika, a inaczej będzie pracował właśnie na ścieżkach tropowych. To znaczy, jeżeli by szukał prawdziwego postrzałka, to te podniecenie psa byłoby bardzo duże. To byście zobaczyli i nawet usłyszeli, jak on wciąga przez kufę powietrze. Natomiast na ścieżce tropowej, no to są, słuchajcie, to są ćwiczenia. To są na razie ćwiczenia, a ja wychodzę z założenia, że im więcej potu na manewrach, tym mniej krwi w boju. Czyli im więcej w czasie szkolenia będziemy robić mu ścieżek tropowych różnych, długie, krótkie, z załamaniem jednym, dwoma, trzema, czterema, to będzie zawsze z jednej strony ciekawie, a z drugiej strony my się będziemy uczyli, a przede wszystkim pies będzie się uczył i będziemy mieli progres. Dlaczego się rozglądam? Dlatego, że tutaj, gdzie robię te ścieżki tropowe, chodzi zwierzyna. Chodzą dziki, jelenie i czasami się zdarza, że coś takiego, że po prostu jakaś tam chmara może przejść, czy ewentualnie jakaś sarna przejdzie, czy lis. Nie? Dzięki za uwagę.